Halo, halo, jest tam ktoś? Mam nadzieję, że tak. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś po wczorajszym spotkaniu wziął do ręki Pismo Święte i przeczytał jakiś fragment. A może komuś spodobało się czytanie Biblii na tyle, że będzie do niej zaglądał częściej. No dobrze, w ostatnich odcinkach poznaliśmy bardzo dużo trudnych słów. Wiemy już, z jakich ksiąg ksiądz korzysta w trakcie mszy. Strasznie dużo tej wiedzy. Dzisiaj sobie trochę od tego odpoczniemy. A może nawet ktoś nas odwiedzi. Ale zanim to wszystko, zapraszam Was do tego, abyście wstali z kanapy, z fotela i razem z nami zaśpiewali nową piosenkę z pokazywaniem.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara może je w morze powrzucać zaraz. Góry do góry, może nie możesz się doczekać na wielkie plum. Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal, to wielka góra smutku. Ale ty otrzyj łzy, mocno wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara może je w morze powrzucać zaraz. Góry do góry, może nie Może się doczekać na wielkie plum.
Hej, pakujesz się? Dokąd jedziesz?
A siemanko, siemanko, a na wypad przyjaciółmi w góry jedziemy.
O, czekaj, jedziesz w góry i zabierasz książkę i to w dodatku taką grubą?
No ale wiesz, to nie jest zwykła książka jakaś tam do czytania. To jest Pismo Święte, to są słowa samego Pana Boga do nas.
No i co, będziesz to czytał? Nie lepiej w tym czasie, nie wiem, porozmawiać ze znajomymi, podziwiać widoki w górach?
No ale wiesz, widoki niczemu nie przeszkadzają. A jaki czas poświęcasz przyjaciołom?
No nie wiem, wtedy, kiedy mam czas, kiedy się nie śpieszę.
No właśnie, ten najlepszy czas. Nie ten czas między obiadem a zajęciami, innymi obowiązkami. Ten czas najczęściej to jest weekend, kiedy mamy czas, żeby się spotkać ze znajomymi i poświęcić im jak najwięcej czasu. To dlaczego Panu Bogu nie poświęcić takiego czasu?
No w sumie masz rację. To w takim razie życzę Ci udanego wyjazdu i dobrego czasu z Panem Jezusem.
A dzięki bardzo, dzięki.
Kiedy czytamy Pismo Święte, często natrafiamy na takie fragmenty, które nam się bardzo podobają albo w jakiś sposób opisują nasze życie. Możemy sobie te fragmenty zapisywać w osobno przygotowanym do tego zeszycie. Takimi fragmentami możemy się modlić, do czego serdecznie zachęcam. Ważne jest to, aby Pismo Święte nie leżało u nas w kącie. Wiecie, to nie jest taka pierwsza, lepsza książka. O nią trzeba dbać, to są słowa samego Pana Boga. I pięknym zwyczajem jest to, jak całujemy Pismo Święte tuż po jego przeczytaniu, a nawet kiedy nam upadnie. Pamiętajcie o tym. Dobrze, ja tutaj tyle mówię, a tutaj ktoś do nas przyszedł. Zapraszam Was na spotkanie z błogosławionym Piotrem Jerzym Frassati. Idziecie ze mną? Bo ja idę. Witam Cię, Piotrze. Bardzo miło mi jest Ciebie gościć.
To ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
Bardzo wiele o Tobie słyszałam. Podobno lubiłeś chodzić po górach. Czy miałeś może jakieś swoje ulubione szlaki i ludzi, z którymi lubiłeś chodzić?
Lubiłem, mało powiedziane. Góry to była moja miłość. Wraz z przyjaciółmi nieraz wybierałem się na szlak, choć musieli liczyć się z tym, że wybierałem często trudne trasy. W końcu im wyżej, tym wyraźniej można usłyszeć słowa Chrystusa. Oprócz tego lubiłem także odwiedzać Matkę Boską w sanktuarium w Oropie, szczególnie że dom moich dziadków znajdował się bardzo blisko.
Co takiego robiłeś jeszcze w życiu poza zdobywaniem górskich szczytów?
Studiowałem górnictwo, zawsze chciałem być blisko ludzi pracy. Oprócz tego starałem się pomagać biednym. Nie możemy przechodzić obok takich ludzi obojętnie.
A czy w gąszczu tych wszystkich spraw znajdowałeś czas na Eucharystię?
Nie wyobrażam sobie życia bez mszy świętej. Jak mógłbym nie odpowiedzieć na zaproszenie samego Boga? Codziennie organizowałem sobie czas w taki sposób, by móc chociaż raz być w kościele, czy to na mszy, czy na wieczornej adoracji, by móc wpatrywać się w oblicze Chrystusa.
Czy wśród Twoich znajomych były osoby, które tak jak Ty pragnęły spotkania z Panem Jezusem?
Były, aczkolwiek było też wiele ludzi, którzy byli daleko od Boga, bądź Go poszukiwali. To właśnie z myślą o nich założyłem Towarzystwo Ciemnych Typów. Wspólnymi wędrówkami, modlitwami, a przede wszystkim wspólnym uczestnictwem we mszy świętej odkrywaliśmy na nowo wiarę.
Widzę, że robiłeś naprawdę wiele, by zarazić wszystkie osoby wokół Ciebie znajdujące się miłością do Pana Jezusa. Bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę.
Także bardzo dziękuję. Na koniec chciałbym dodać, byście pamiętali, że życie ma jeden kierunek. Ku górze.
Dusza towarzystwa, miłośnik gór, uczeń, który nie zawsze dostawał piątki, a przede wszystkim chłopak kochający Pana Boga. To tylko kilka określeń cechujących błogosławionego Piotra Jerzego Frassatiego. Urodził się w Turynie, w bogatej rodzinie senatora i założyciela popularnej włoskiej gazety La Stampa. Pomimo tego, że w jego domu nigdy nie brakowało pieniędzy, Piotr wybrał ubóstwo. Zdarzało się, że podczas dużego mrozu wracał bez płaszcza lub bez butów, bo oddał je wcześniej jakiemuś biedakowi. Szukał pracy dla bezrobotnych, wzywał lekarza czy księdza do chorych, a gdy była taka potrzeba, starał się umieścić kogoś w szpitalu. Piotr od dziecka marzył o tym, aby zostać księdzem. Rozumiał jednak, że jego wstąpienie do seminarium wbrew woli rodziców stanowiłoby dla nich zbyt wielki szok. Postanowił więc zostać inżynierem górnictwa, aby pomagać ludziom ciężko pracującym w tym zawodzie i ich ewangelizować. Na rok przed końcem studiów Frassati obawiał się, że wraz z otrzymaniem dyplomu straci kontakt z przyjaciółmi. Myślał o tym, jak utrzymać więź między ludźmi różnego pochodzenia, różnych charakterów czy zainteresowań. Wraz z przyjacielem zapoczątkowali spotkania grupy, w której oprócz wspólnych wypraw górskich, rozmów, a także wizyt wśród biednych, będą się codziennie za siebie nawzajem modlić. Grupę nazwali Towarzystwem Ciemnych Typów, żartobliwie nawiązując w ten sposób do określeń włoskiej mafii.
Główną dewizą towarzystwa było hasło: mało nas, ale dobrych jak makaron. Pisali do siebie żartobliwe listy, robili sobie kawały. Wszystko to miało sprawić, że nawet osoby będące dalej od kościoła, dzięki lekkiej atmosferze przyłączą się do towarzystwa. Jednak pod żartobliwym statutem grupy kryły się wyższe cele. Największą pasją Piotra była alpinistyka, wycieczki górskie, zdobywanie szczytów oraz jazda na nartach. O tej swojej miłości opowiadał często w listach do przyjaciół. Mówił: z każdym dniem coraz więcej zapalam się do gór, ich czar mnie porywa. Pragnę coraz więcej je poznawać, zdobywać najmniej dostępne szczyty i tam cieszyć się czystą radością, którą tylko na górskich wysokościach można odczuwać. Gdyby nie obowiązki, to pragnąłbym całe dnie spędzać w górach, wchłaniając przeczyste powietrze i rozważać wielkość Stwórcy. Piotr Jerzy bardzo kochał życie, ale ponad wszystko kochał Pana Boga. Każdą chwilę przeżywał z Jezusem. Podczas wycieczki alpejskiej potrafił minąć schronisko, zrobić kilka kilometrów więcej, żeby tylko zdążyć na mszę świętą. W wieku 24 lat Piotr Jerzy ciężko zachorował na nieuleczalną wtedy chorobę Heinego Medina, którą zaraził się od ubogiego chorego. Pogrzeb chłopaka stał się w Turynie wielkim wydarzeniem. Była nie tylko rodzina, przyjaciele i osobistości, ale przede wszystkim bardzo liczni ubodzy, którym wcześniej pomagał.
A teraz czas na konkurs. Jestem bardzo ciekawa, jak słuchaliście naszego gościa. Proszę, napiszcie, co studiował Piotr Jerzy Frassati. Odpowiedzi wysyłajcie na naszego Facebooka parafialnego. A pamiętacie o literce? Prosimy księdza Mariusza, aby nam pobłogosławił. Do zobaczenia już w poniedziałek.
Bardzo cieszymy się, że jesteście razem z nami, że z nami przeżywacie Adwent, przygotowujecie się do świąt Bożego Narodzenia. A na ten dzisiejszy wieczór niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.